Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. I dzisiaj przychodzę do Was, kochani, z kolejnym rozkładem. Jest to rozkład, który kiedyś sama stworzyłam, no już lata temu, na dzień dzisiejszy. Bardzo długo z niego korzystałam, także podczas czytań na Mistycznym Ogrodzie, także jeżeli byście się cofnęli kilka lat wstecz w czytaniach tam, to znajdziecie ten rozkład. Tak, bardzo go lubiłam, bardzo fajnie przynosił mi informacje. Natomiast po pewnym czasie przeszłam w inny obszar i ten rozkładzik został gdzieś tam za mną. Dzisiaj zastanawiałam się, co dla Was nagrać i pomyślałam, przecież jest ten fajny rozkład właśnie na pięć kart, który tak bardzo lubiłam zawsze. Ja go nazywałam rozkład Lilly. Także taką ma nazwę, słuchajcie, w moim zeszycie, w którym go rozrysowałam. E, tak. I jak zawsze pokażemy sobie tutaj, rozrysujemy sobie ten rozkładzik na karteczkach, także jeżeli macie ochotę ze mną tutaj kontynuować, to przygotuj sobie jak zawsze białe karteczki, coś do pisania i będziemy, słuchajcie, zaczynać. Dobrze, rozkład ten, jakbyście się chcieli sobie już teraz ponumerować, idzie w ten sposób. Tu mamy pozycję pierwszą, tutaj jest pozycja druga, trzecia, czwarta i na środku pozycja numer pięć. Dobrze, zaczynamy od pierwszej pozycji. Tutaj, mm, tutaj e, są dwa pytania. Co jest ważne, na czym się skupić? Czyli jedyneczka, może odsunę na chwilkę tą. Mhm. Co jest ważne, na czym się skupić? <clears throat> I ten rozkład, kochani, on jest naprawdę wielozadaniowy. Można go używać do bardzo wielu różnych kwestii, do bardzo różnych obszarów i tematów. Po prostu za każdym razem zadajesz te same pytania, ale w innym obszarze, czy to w miłości, czy to w relacji, czy to w jakiejś konkretnej sytuacji. Także jest to bardzo efektywne czytanie, bardzo efektywny rozkład, bardzo prosty tak naprawdę. Uwielbiam proste, efektywne rozkłady, jak już pewnie wiecie, te osoby, które mnie znają. I wnosił zawsze dla mnie mnóstwo informacji. No dobra, dwójeczka. Idziemy do dwójeczki. Numer dwa, kochani, to tutaj, w tym miejscu. I tutaj mamy <clears throat> szanse i możliwości.
Szanse i możliwości. I jeszcze do tego do, dopiszemy sobie okoliczności sprzyjające. No i znowu, prawda, relacji, związkowi, sytuacji, kwestii ważnej po prostu dla Ciebie. Wszystko zależy, o co, o co chodzi, co ktoś ma tutaj ważnego, o co pyta. Numer trzy, <clears throat> który mamy tutaj. Wchodzimy już w temat związki i relacje. I tu, kochani, co jest ważne, tu chodzi o wszelkiego rodzaju relacje, związki. Możesz tu pytać o romantyczne relacje, romantyczne związki, romantyczne kwestie, ale jeżeli pytasz o jakieś biznesowe sprawy czy jakąkolwiek sytuację, to jakie tu się pojawiają relacje z tym, kto tu jakby miał e, w tym jakiś swój udział. Na przykład to może tutaj tobie wy, wyjść ta kwestia. No wszystko zależy, o co pytasz, prawda? I tu ogólnie piszemy sprawy międzyludzkie, czyli ogólnie ja bym powiedziała czynnik ludzki tu nam się pokazuje. Czyli kto tutaj miał coś jakby do czynienia z tą sprawą, z tym tematem, kto tutaj jest ważny, istotny w tym temacie, w tej sprawie, prawda? No wszystko zależy, tak jak mówię, o co konkretnego tutaj akurat pytasz. Ten obszar ma być poszerzony właśnie o Twój temat, prawda? O to Twoje konkretne pytanie, więc w każdej, w każdej, w każdym pytaniu konkretnym tutaj po prostu bierzesz pod uwagę ludzi, człowieka, kto tu był, kto tu coś zrobił, kto tu coś zdziałał. Możesz dopytać, prawda, żeby się dowiedzieć więcej, ale taka baza tej trójeczki zawsze świetnie pokazywała właśnie. Oczywiście możesz po prostu sobie zrobić takie czytanie ogólne, czyli co jest ważne, na czym się skupić, szanse, możliwości, okoliczności sprzyjające, potem związki, relacje, może też miłość tutaj możesz sobie, prawda? I teraz ten czwarty obszar to jest właśnie obszar mm, taki formalny, bym powiedziała, poza prywatnym. I tutaj, mm, no to może dajmy sobie właśnie związki i relacje, natomiast tutaj napiszmy sprawy, sprawy oficjalne może, wiecie o co chodzi, prawda? Tu, tu się pojawiają tematy już nie jakieś tam relacje, związki, kto coś powiedział, kto coś zrobił, tylko ważne sprawy, słuchajcie, jakieś obowiązki, i zobowiązania. Czyli jeżeli byś na przykład jakiś taki rozkład sobie robisz, gdzie chcesz się dowiedzieć, co miało wpływ na przykład na tą sytuację i, i wyjdzie ci tutaj na przykład w relacjach, związkach jakaś osoba, a tutaj wyjdzie ci w tych sprawach oficjalnych jakaś kwestia, jakaś sytuacja, to wtedy musisz to połączyć, prawda? Bo się okazuje, że jakaś osoba tutaj miała wpływ na to i może pociągnęła z jakiejś sznureczki. Wszystko znowu zależy, kochani, o, o co tutaj ogólnie pytamy. Tutaj oczywiście to, pod tą czwóreczką to bym jeszcze podpowiedziała. Możesz sobie tutaj jeszcze dorzucić na przykład praca, e, szkoła, prawda, e, nie wiem, załatwienia, czyli urzędy na przykład też. Tak, to, to nowe moje, te moje nowe czytanka to już tak sobie dzielę właśnie miłość, relacje, związki, a potem sprawy oficjalne właśnie i tak czuję, że <clears throat> żeby Wam tu podpowiedzieć i zawsze bardzo mi się to pięknie sprawdza, bo wszystko, wszystko elegancko wychodzi, także bardzo polecam ten rozkładzik. I na końcu oczywiście ta piąteczka tutaj na środku, to już tutaj piszę, słuchajcie, troszkę poza kamerą. O, troszeczkę widać, prawda? I tutaj, słuchajcie, ta piątka dla mnie była zmienna, bo albo sobie to traktowałam jako rada do całej sytuacji, do całej kwestii, czasem podpowiedź, prawda? A czasem na przykład ostrzeżenie. Ostrzeżenie. Wszystko zależy tak naprawdę, czego potrzebujesz. Możesz tu też, o, jakie zagrożenia na przykład, e, prawda, tu istnieją, albo jakie przeszkody mogą się pojawić. I teraz, w zależności od tego, co potrzebujesz, to po prostu wybierasz sobie z tej listy i rozkładając karty, już sobie myślisz wcześniej, aha, tu potrzebuję rady, albo podpowiedzi, albo ostrzeżenia, zagrożenia czy przeszkody i rozkładając karty już wybierz sobie coś z tego, prawda? Na przykład, o, jakie tu są zagrożenia, prawda? Czyli mówię tu na piąteczkę, jakie tu są zagrożenia i rozkładam tylko w tej kwestii. Oczywiście, że możesz sobie wszystkie wziąć pod uwagę, ale lepiej, żeby szczegółowo nam wyszło, prawda? Ta informacja, żeby wyszła szczegółowa, to lepiej jest wybrać jeden temat. Powiem Wam, kochani, że ten rozkład e, tak, brał udział w bardzo wielu e, różnych moich czytaniach, tak jak mówię, i oficjalnie na kanale, i indywidualnie.
Zawsze wychodziły fantastyczne kwestie. Oczywiście, że warto jest na przykład wziąć po jednej karcie, a później sobie drugą talią na przykład dopytać jeszcze do poszczególnych pozycji, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej szczegółów albo potrzebujesz więcej szczegółów, prawda? Bo to zawsze wniesie więcej informacji. Wszystko zależy, na jakim jesteś poziomie nauki tarota i czy jesteś w stanie odczytać historię, jeżeli wypadnie Ci na przykład większa ilość kart. Dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Chciałam Wam tak na szybciutko właśnie rozkład Lilly przedstawić, ten mój właśnie sprzed kilku lat. Mam nadzieję, że znajdą się osoby, które ten rozkład ucieszy i którym się przyda. I tak jak mówię, to jest kwestia tutaj wyobraźni i otwartości w użyciu tego rozkładu. Możesz go naprawdę używać na milion różnych sposobów. Kochani, tyle dzisiaj. Utulam mocno, życzę nam wszystkim cudownego czasu w pracy z tarotem, w tej podróży z tarotem, w nauce z tarotem i jak zawsze do usłyszenia w kolejnych, w kolejnych materiałach i utulam mocno, cudownie, że tutaj jesteś. Pa, pa, do usłyszenia.